Tradycyjnie w samochodach koreańskich lakier jest miękki i słabo odporny na uszkodzenia mechaniczne, rysy i odpryski pojawiają się już przy lekkim kontakcie karoserii z gałęziami. Odporność korozyjna karoserii jest na dość wysokim poziomie, jednak jest tu jeszcze kilka słabych punktów. Tylny odpływ wymaga szczególnej uwagi, z czasem pojawiają się na nim robaki. Na wczesnych etapach, aby usunąć zakrętki z mlekiem szafranowym, wystarczy przetrzeć problematyczny obszar specjalnym roztworem lub benzyną, jeśli go uruchomisz, będziesz musiał go przemalować. Na drzwiach widoczne są także rdzawe osady na powierzchni lakieru, rdza wydobywa się spod listew i klamek. Jeśli zadbasz o karoserię i na czas wyeliminujesz robaki, nie będzie poważnych problemów z karoserią, nie spotkałem się z reklamacjami na gnicie metalu na dziury. Chrom na osłonie chłodnicy też nie jest zbyt trwały, zaczyna się odklejać po od trzech do pięciu latach użytkowania auta. Chromowane listwy dekoracyjne szyb drzwiowych również mogą zacząć się odklejać. Z biegiem czasu, podczas jazdy po nierównych drogach, z tapicerki przedniej szyby wydobywa się nieprzyjemny dźwięk skrzypienia. Leczenie smarem silikonowym i mycie samochodu pomaga tymczasowo pozbyć się irytującego pisku. Aby trwale wyeliminować problem, nakładkę należy nakleić na taśmę dwustronną lub masę uszczelniającą. Dużo krytyki spotkały się także zamki tylnych drzwi, które w najbardziej nieodpowiednim momencie mogą przestać się otwierać. Przednia optyka odnowionej Kia Magentis dwa jest podatna na zaparowanie podczas mokrej pogody i zmian temperatury. Z czasem ochronny plastik przedniej optyki pokrywa się delikatną siatką. Tylna tablica rejestracyjna grzechocze po zamknięciu pokrywy bagażnika, wklejenie ramy wibroplastem i splenium pomaga rozwiązać problem. W samochodach wyposażonych w podgrzewane wycieraczki przednia szyba często pęka z powodu zmian temperatury w zimnych porach roku. Gumki oryginalnych wycieraczek stają się bardzo matowe w zimne dni, dlatego przy wymianie lepiej jest preferować analog. Kia Magentis dwa była wyposażona w silniki benzynowe wyposażone w układ C V V T dwa zero, sto czterdzieści cztery, sto pięćdziesiąt kilometrów. dwa i cztery dziesiąte, sto sześćdziesiąt dwa, sto siedemdziesiąt pięć kilometrów, dwa i siedem dziesiątych, sto osiemdziesiąt osiem, sto dziewięćdziesiąt trzy kilometry oraz diesle Cyrdi dwa i zero dziesiątych, sto czterdzieści i sto pięćdziesiąt kilometrów. Wszystkie jednostki napędowe są dostosowane do norm Euro cztery i są wrażliwe na jakość paliw i smarów. Jeżeli na przykład silniki benzynowe zasilane będą złą benzyną, na desce rozdzielczej pojawi się błąd check engine, a żywotność katalizatorów ulegnie znacznemu skróceniu, w silniku drugim siedem są ich trzy. W silnikach diesla układ wydechowy zaczyna mocno dymić, konieczna może być także wcześniejsza wymiana filtra cząstek stałych. Koreańczycy, znając jakość paliwa oferowanego przez nasze stacje benzynowe, wypuścili nowy firmware do sterownika silnika, który rekonfiguruje silnik do standardów Euro trzy. Problem ten dotyczy samochodów wyprodukowanych po dwa tysiące ósmym roku. Układ C V V T, w który był wyposażony wszystkich silników benzynowych, wymaga jakości oleju.
Jeśli jednostka napędowa nie będzie serwisowana terminowo, wymiana oleju co od ośmiu do dziesięciu kilometrów, proces koksowania zaworu tego układu ulega przyspieszeniu. Zwiększony hałas, stukanie silnika na biegu jałowym będzie wskazywał na problemy z zaworem. Jeśli zauważysz problem na wczesnym etapie, wystarczy płukanie, aby go wyeliminować, w zaawansowanych przypadkach konieczna będzie wymiana zaworu. Wadami silników benzynowych są nieszczelności uszczelki miski olejowej i przedniej pokrywy. Ponadto w przypadku zbyt aktywnych kierowców bliżej stu pięćdziesięciu tysięcy kilometrów może wystąpić wyciek z przedniej uszczelki olejowej wału korbowego. Jeśli wycieki oleju nie zostaną usunięte w odpowiednim czasie, może to prowadzić do awarii koła pasowego mocującego ze sprzęgłem gumowym z amortyzatorem. Ze względu na to, że silnik drugi zero nie posiada kompensatorów hydraulicznych, wielu serwisantów zaleca regulację luzów zaworowych co osiemdziesiąt do stu tysięcy kilometrów. Czujniki wału korbowego i wałka rozrządu, a także czujniki tlenu, są dwa, mogą zacząć działać przy przebiegu sto do stu dwudziestu tysięcy kilometrów na biegu jałowym silniki mogą, diesel, aż do pewnego rozgrzania, sprzedawca nie uznaje tego za usterkę, nazywając takie zachowanie silnika swoją cechą. Jednostka napędowa marki G cztery K D cztery B jedenaście wydaje podczas pracy ćwierkający dźwięk, co denerwuje właścicieli, ale nie ma powodu do zmartwień, ponieważ jest to cecha działania wtryskiwaczy. Jeśli drgania pojawiają się w zakresie obrotów od tysięcznego roku do tysiąc trzystego roku, najprawdopodobniej czas wymienić świece zapłonowe. Żywotność katalizatorów wynosi sto dwadzieścia do stu pięćdziesięciu tysięcy kilometrów. Jeśli nie zostanie on wymieniony w odpowiednim czasie, po zniszczeniu jego cząstki wpadną do cylindra, przez co powstaną tam zatarcia. Nie ma konkretnych statystyk na temat wad silników diesla, jedyne, co można z całą pewnością stwierdzić, to to, że w naszych realiach po sto tysięcy kilometrów będą miały problemy ze sprzętem paliwowym, filtrem cząstek stałych, jeśli zostanie usunięty, oprogramowanie E K I musi zostać usunięte. Wymienić i zawór E G R. Wyeliminowanie któregokolwiek z tych problemów da porządną sumę. Kia Magentis dwa została wyposażona w jeden z dwóch typów skrzyń biegów, pięćbiegową manualną i czterybiegową automatyczną Tiptronic, która po zmianie stylizacji została zastąpiona pięćbiegową automatyczną. Przenoszenie. Doświadczenie eksploatacyjne pokazało, że wszystkie skrzynie biegów są niezawodne i przy terminowej konserwacji, wymiana oleju w skrzyniach manualnych co sześćdziesiąt tysięcy kilometrów, w skrzyniach automatycznych co dziewięćdziesiąt tysięcy kilometrów, nie sprawiają niepotrzebnych kłopotów. Sprzęgło mechaniczne może wytrzymać do stu pięćdziesięciu tysięcy kilometrów. W wersjach z silnikiem diesla dwumasowe koło zamachowe należy wymieniać co od stu do stu dwudziestu tysięcy kilometrów. Objawy: przy wciśniętym sprzęgle pojawia się charakterystyczny dźwięk pukania. W niektórych egzemplarzach włączaniu biegów w manualnej skrzyni biegów towarzyszy głośne stukanie, problemu nie da się wyleczyć. Prędkość automatycznej skrzyni biegów na ogół nie jest wysoka. Podczas zmiany biegów wyczuwalne są lekkie szarpnięcia, ale nie ma poważnych skarg na pracę skrzyni biegów.
Kluczem do długowieczności automatycznych skrzyń biegów jest spokojna jazda, szczególnie podczas mroźnych zim, i terminowa konserwacja. Kia Magentis, podobnie jak większość biznesowych sedanów, ma uszkodzone podwozie i charakteryzuje się dobrym zużyciem energii. Z przodu zastosowano kolumnę MacPhersona z podwójnymi wahaczami, z tyłu wielowahaczową, a na obu osiach zamontowano stabilizatory. Zawieszenie mocne, ale charakteryzuje się zwiększonym hałasem, najczęściej przyczyną stukania w zawieszeniu są osłony amortyzatorów, zimą zamarzają i wyślizgują się z mocowań. Również podczas jazdy po małych nierównościach i pod dużym obciążeniem amortyzatory mogą stukać, ale po lekkim rozgrzaniu stukanie ustępuje. W dwa tysiące dziesiątym roku część została zmodernizowana i problem zaczął występować rzadziej. Istnieje poważniejsza wada, z biegiem czasu śruby pochylenia wahaczy tylnego zawieszenia stają się kwaśne, co uniemożliwia już regulację kąta kół. Aby uniknąć problemów, śruby należy okresowo smarować. Ale żywotność oryginalnych elementów zawieszenia to dobra wiadomość. Rozpórki stabilizatora wytrzymują czterdzieści do pięćdziesięciu tysięcy kilometrów, tuleje do osiemdziesięciu tysięcy kilometrów. Ciche klocki wahaczy przedniego zawieszenia wytrzymują od stu do stu pięćdziesięciu kilometrów, a łożyska kół i amortyzatory wytrzymują mniej więcej tyle samo. Przeguby kulowe wytrzymują do dwustu tysięcy kilometrów. W tylnym zawieszeniu górne wahacze, kulkowe, wypadają przede wszystkim przy przebiegu sto do stu trzydziestu tysięcy kilometrów. Pozostałe elementy pokonują od stu pięćdziesięciu do dwustu kilometrów. Przekładnia kierownicza jest wyposażona we wspomaganie hydrauliczne, w większości przypadków problemy z nią zaczynają się po stu tysięcy kilometrów, pękają tuleje, przekładnia jest do naprawy. Końcówki kierownicze pokonują średnio od stu do stu dwudziestu kilometrów, drążki do stu pięćdziesięciu tysięcy kilometrów. Hamulce są niezawodne, ale wymagają okresowej konserwacji, zaleca się nasmarowanie prowadnic zacisków. Jeśli przez dłuższy czas nie będziesz używać hamulca ręcznego, linka zardzewieje i zakwasi się, dlatego należy ją wymienić. Jakość materiałów wykończeniowych wnętrza Kia Magentis dwa jest na dość wysokim poziomie, wysoka jakość zastosowano tworzywo sztuczne, nie skrzypi, tapicerka siedzeń nie brudzi i przez długi czas zachowuje swoją jakość handlową.
Ale izolacja akustyczna była szczerze rozczarowująca, szczególnie na nadkolach i na dole. Słychać hałas kół, szczególnie podczas jazdy po kostce brukowej i w deszczu. Problem można rozwiązać jedynie poprzez zainstalowanie dodatkowej izolacji akustycznej. Do wad należy również niewystarczająco wysokiej jakości skóra na kierownicy i gałce zmiany biegów. Szybko się zużywa. Jeśli chodzi o urządzenia elektryczne, na szczególną uwagę zasługują przepustnice systemu wentylacyjnego, często zawodzą.
Klimatyzator ma możliwość automatycznego włączenia się po wybraniu trybu ogrzewania przedniej szyby. Mogą występować inne problemy z wewnętrzną instalacją elektryczną, dlatego przed zakupem lepiej sprawdzić funkcjonalność całego wyposażenia. Jeżeli jesteś posiadaczem tego modelu samochodu, prosimy o opisanie problemów, jakie napotkałeś podczas użytkowania samochodu. Być może Twoja recenzja pomoże czytelnikom naszej witryny przy wyborze samochodu.
Cześć przyjaciele, szukasz używanego samochodu? Warto zwrócić uwagę na stronę C A R M E Pro. C A R M E Pro to duży katalog samochodów, silniki, skrzynie biegów, a najlepsze jest to, można znaleźć informacje o awariach dowolnej części, absolutnie wolny. Wejdź na stronę C A R M E Pro i dowiedz się o wszystkich możliwych słabych punktach używanych samochodów.